Witam wszystkich. <clears throat> Hamulec ręczny Lexus R X trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące ósmy rok. Przy okazji naprawy ee, no musiałem wszystko rozbierać, bo nie wiedziałem co i jak. Dlatego podzielę się z Wami wiadomościami, które zdobyłem. Otóż regulacja e, ręcznego odbywa się w dwóch miejscach. Pierwsza rzecz to jest tu, po zdjęciu takiej gumki, w tym otworze, nie wiem czy będzie widać, znajduje się takie pokrętło, którym kręcąc rozszerza się lub, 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 lub zsuwa dolne części szczęk. No tego bardzo nie widać. No, wkłada się tu śrubokręt, jedynie na wyczucie można, o, słychać jak tam sprężynka przeskakuje, bo ona blokuje to. A jak to wygląda, zaraz pokażę. Trzeba zdjąć oczywiście zacisk. Zabezpieczamy, żeby nie spadł. I zdejmujemy. Tak. Teraz dokładnie widać. Trzeba wprost. Oj. Tu jest pokrętło, które można obrócić i rozszerzyć lub przybliżyć dolne części szczęk. Jest to o tyle ważne, że jeżeli bęben jest zużyty, a szczęki są rozszerzone, wtedy nie można zdjąć bębna i ciągnięcie go na siłę spowoduje po prostu uszkodzenia. Tu są takie, w tym miejscu są takie otwory nagwintowane, w które można włożyć śruby i na siłę ciągnąć ten bęben. Aczkolwiek jeśli się zablokuje o szczęki, to podejrzewam, że może się coś tu po prostu poniszczyć, a bęben i tak nie zejdzie. Dlatego przed zdjęciem należy popuścić tą, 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 ten całe, tą całą regulację do, do, do zera i wtedy można zdjąć bęben. Teraz założę to z powrotem. Czekaj, jak to było? No ważne jest, żeby ten otwór pasował w ten otwór tu. O. I tutaj jest dostęp.
Jest. Dobrze, można go zaślepić już, bo nie będziemy tam nic robić. A dlaczego wymiana? No cóż, tak wyglądała jedna ze szczęk. Chyba widać, nie wiem. I to już się nie nadawało. Teraz druga rzecz, no przeważnie regulacja naciągu linki znajduje się pod samochodem, ale nie w tym przypadku. W tym przypadku zrobili troszeczkę inaczej. Zaraz to pokażę, jeśli się uda. Tylko muszę wejść pod spód. Pokaż mi to. O, tu widać biegnie linka. Tu, tu, tu i tu widać, co jest tu. Tu jest tylko to, że się linki dwie od kół łączą z jedną od pedału hamulca i nie ma tu absolutnie żadnej regulacji. Także tu niepotrzebnie zdejmowałem całą osłonę plastikową. No ale wy już nie będziecie musieli, bo wiecie, że tu nie ma. Natomiast regulacja naciągu linki jest w środku. Przy samym